Hej, cześć, witajcie, z tej strony Pordaj. Dzisiaj jest ze mną.
Tak.
No i otóż dzisiaj ze Stachem robimy taką rywalizację, że mamy 30 minut na wykopanie sobie itemów i później jakby robimy ze sobą klepę, tylko że Stachu zaczyna od oszukanego kilofa 6, 3, coś tam. No, wydajność 6, no to od razu chłop se na hita bloki kopie. No okej, no i widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę. Na 15 lajków nagrywam taki kolejny odcinek z takich rywalizacji w Megadropie, napiszcie z kim, a na 20 nagrywamy rewanż. Nie wiem, kto jeszcze to wygra, ale zobaczymy.
Dokładnie. Możecie też dawać tak, no lajki, suby i dajcie też ten do mojego Q&A pytania pod filmem.
No okej, no to Stachu, ja zaraz wystartuję stoper, to znaczy minutnik, nie stoper. No i dobra, no to Stachu, jesteś gotowy?
No.
No to 3, 2, 1, start. Dobra, od tego czasu, kochani, mamy pół godziny. Ja oczywiście muszę sobie drewniane ity zrobić.
O, daj, ty dopiero drewniane itemy. Ja już tu zaraz zrobię całego seta diamentowego.
Właśnie wiem i w tym jest problem.
Masz <laughs> chłop.
Nie, nie do ECK, gdzie ja patrzę.
Dobra, chwilę. Chwilę. Dobra. Widzowie. Aha. Co? A, bo to się tak tam.
Nie, co ja robię? Szybko. Tak, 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 tak. Dobra, lecimy, kochani.
Ja za chwilę przyjdę, bo muszę iść coś zrobić.
Okej. Dobra, kochani, lecimy tak. No i ja na chwilkę zrobię sobie krótkie cięcie, no bo po prostu będę kopać, no to cięcie.
To ja już wrócę.
No kochani, aktualnie mam taki kilofik, myślę, że już jest nawet dobrze. Nie jest źle, ja tutaj trochę oddalę. O, żebyście więcej widzieli. No i EQ mam aktualnie takie, no nie mam tego za dobrego EQ. Ale jest nawet dobrze, bym powiedział.
No to krótkie znowu cięcie, kochani. Widzimy się za chwilę.
Skoro minęło już 10,
Dobra, kochani, robimy to. Bang.
skoro minęło już 10 minut, to ja tego nie zrobię, nie?
A co ty chcesz zrobić?
Ja chcę sobie, chciałem sobie zrobić 5, 4 seta, ale zanim ja to zrobię, chłopie.
Ile to?
Ja robię 4, 3, nie?
No ja ogółem teraz na coś zbieram. Włączyłem sobie nagrywanie, żeby pokazać, jaki mam kilofik.
Ja mam cały czas.
Ja nie mam cały czas nagrywania, bo chcę jednak najważniejsze momenty widzom pokazać.
To są bardzo ważne momenty.
<laughs> No, normalnie.
I robię.
A i jeżeli na przykład napiszecie, że z kim chcecie kolejny odcinek, co nie, to napiszcie też, czy chcecie na przykład dla niego jakieś ułatwienie, czy coś takiego, no bo wiecie, że ja jednak jestem dobry na 1.8 i na 1.16.
Nobeczek na obydwu wersjach.
<laughs> No, to czemu zaczynasz od razu z kilofem szósteczką?
Bo mi się tak chciało.
<laughs> No, na pewno.
Bo mi pozwoliłeś.
Ja? Ja mówiłem, że z wydajnością 2 możesz zacząć. Ten mnie oszukał. Dobra, kochani, polećmy tak i zobaczmy, ile to kosztuje w ogóle. O, matko boska.
Znaczy,
O,
ogółem, ale jakby ja robię jeszcze łuk
no właściwie.
z mocą 6.
No na pewno.
No.
Nie wiem, czy, kochani, polecieć w 200 IQ, ale nie wiem, czy to będzie 200 IQ, czy to będzie minus 100 IQ. <laughs>
Dlaczego niby ma być minus 100?
No bo jakby chcę polecieć w pewną rzecz, ale no.
Co ty chcesz znowu polecić?
No bo chcę jakby... No nie powiem ci. Czekajcie, widzowie, powiem wam, o co mi chodzi. Czekajcie. W ogóle, widzowie, już 10 minut minęło teraz.
No i u mnie no to minęło już dwie.
No, widzowie, mi chodzi o to, że ja chcę po prostu połączyć sobie itemy, że jakby kupić sobie na przykład kilka mieczy albo kilofów i je połączyć w kowadle, ale nie wiem, czy to więcej levela mi nie zabierze, niż jakby normalnie bym to kupił, mi chodzi.
A nie, bo trzeci stack mi się wykopać. 10 minut minęło.
Dlatego no.
W sumie po co ja kopię szmaragdy, skoro ja hejsta mam już od razu?
A ja wiem po co.
Ty, no przecież nie tak. Chwila.
Dobra, no kochanie, mam już fajny nawet kilofik. Jak w ogóle wydajność szóstka kosztuje? 150 leveli. O matko boska. O matko boska. Aż mi brzuch zabolał.
Ej, Pordaj, bo ogółem mam 21 tysięcy kasy, więc jak kopałem też. Stać mnie na miecz 7-3, no nie wiem.
No, wcale nie kopaliśmy kiedyś, to nie jest kasa co stero.
Wcale, wcale, wcale nie mam tylko 1390 kasy. Widzowie, ja sobie chyba to kupię. O.
No ja, widzowie, zaraz polecę w taką rzecz, że normalnie będzie fajnie.
Wydaje się, że to będzie najbardziej opłacalne. Oj, Porczku, ciekawe, czy ze mną to wygrasz, skoro mam jedną 6, 5.
Spokojnie, ja teraz robię coś. 200 IQ. O Jezu. Dobra. Bank.
Czemu ty sobie jakieś efekty kupujesz?
<laughs>
A, bo to się jeszcze... Jest chłop. Co? Dobra.
Dobra, kochani. W ogóle wyłączę chyba sobie drop kobla, bo to mi to gówno jest potrzebne. Jezu, i weszłam w tego kobla.
Po co ci było tego? Tylko... Po co szmaragd?
No myślę, że kochani zdążę to zrobić, co ja chcę.
No mów co? Też chcę wiedzieć.
Nieważne.
Takie zwłoki.
Dobra, to kochani, no zaraz zobaczycie, co będę miał. Dobra, idę to zrobić.
A, bo tutaj idę gotować.
Dobra, pog. To już jest dobre. Dobra, teraz trzeba zrobić jeszcze, kochani, tak. Okej. I tak trzeba zrobić. A dziwne, tutaj są te. No widzicie, kochani, że no nie jest aktualnie źle. Myślę, że jest nawet bardzo dobrze.
No. Ja też to tak się nie chcę.
Okej. Już mogę wyrzucić. Dobra, i teraz tak.
Czemu mi obsydian wpada do ekwipunku, jeżeli nie chcę go chować? To nie rozumiem.
Nie, to nie, nie, nie. Dobra. I teraz tak, szybkie bęk. Ile to kosztuje? Okej, czyli musimy... O Jezu, to jest drogie. Dobra, na jednej rzeczy no muszę to zrobić. Dobra, no to kochani, krótkie cięku. Dobra, kochani, zostało aktualnie 6 minut do klepy. Ja sobie takiego secika ogarnąłem. Mam taki kilof i taki mieczyk. No to chyba już się widzimy na klepie, chyba że tak minutę przed o czymś wam poinformuję.
Przerwie. Dla was to pewnie było sekunda, a dla nas to było więcej czasu. Teraz będziemy Robić walkę. Już przechodzimy od razu do walki.
No okej, no to mów, Stachu, kiedy zaczynamy klepę.
Poczekaj, bo ja sobie muszę ekwipunek ustawić. Widzowie, pamiętajcie, żeby pisać. Dobra, piszcie w komentarzach Team Pordaj lub Team Stachu.
To mów, kiedy zaczynamy.
Dobra. 3, 2, 1, 0.
Dobra.
Gdzie ty pola?
Lecimy. No co? Ty nie jesz koksa?
Ja? No.
Co ty z knokiem masz miecz?
Makro. Ty masz coś oszukane, to włączyłeś sobie makro.
Człowieku, ja nie jestem na żadnym makro, wszystko jest na odcinku.
Jesteś makrowiczem.
Nie gram na makierku.
Dobra. Widzowie, pamiętajcie, zostawicie lajka w górę i subskrypcję, bo właśnie robię Fortnite'a.
Ja na refilach cisnę.
Ja widzę, że tam zrobię. Nie mam szans. Co? To mi.
Kurde. <laughs> Ale ja na IQ cię porobiłem.
Kurde, ja nie umiem się z tymi wielkimi mieczami bić. Jakbym miał swojego teksturpaka, to bym daleko leżał.
Ja gram bez TXT. Kochani, ja to chyba wygram.
Mówię, a ty masz przynajmniej miecz. Znaczy, jaki ty masz przedmiot?
Zobaczysz, jak ja to rozegrałem na IQ.
No mów jak. Nie umiem.
No na audycji zobaczysz, jak ja to na IQ rozegrałem.
No. Nie dam lajka.
No zobaczysz. Wszystko ci pada aktualnie.
Co?
<laughs> No chodź tu.
O, co?
No nie oraj, noweczku.
No beczko, no beczko. Dragon, Ender Dragon, ratuj mnie.
Wygram z tobą, wygram to.
Nie, nie wygrasz. Nie dam ci tego.
No nie.
No nie. No dawaj, dawaj. No nie, no kur...
Co? Nie dam ci tego.
Ej, ja się w wodzie zbagowałem, co jest? No gdzie ty jesteś?
<laughs> Dobrze, widzowie, on mnie aktualnie znajdzie.
No kurde, no Stachu! No chodź tu! Dobra, kochani, robię cięcie, dopóki go nie znajdę.
Nie.
Dobra, kochani, lecimy.
No nie.
Dobra, S, kochani, zabity.
Dobrze. Dobrze, więc to by było na tyle.
Dobra, kochani, dziękuję wam za uwagę. Żegnajcie i elo.
Halo?